Kokos i Perez, jak widać, chodzą już bez kagańców, razem, nawet luzem i nawet na wybiegu, co zasadniczo jest mniej przyjaznym otoczeniem niż na przykład chodzenie na wspólne spacery po lesie. Dlaczego się na to w końcu zdecydowałem i dlaczego im zaufałem? Po prostu chłopaki połączyły się w stado. W stado czy w rodzinę? To zaraz do tego sobie przejdziemy, bo to temat moim zdaniem <laughs> bardzo ciekawy. W każdym bądź razie ja przez lata zauważyłem, że w momencie, kiedy psy zaczną się utożsamiać ze sobą, czyli poczują, że są jedną grupą, to ryzyko na to, że pójdą ze sobą na ostro, na noże, jest znacznie, znacznie mniejsze. No i zawsze tłumaczone było to tym, że po prostu pies, który jest w stadzie z drugim psem, nie będzie chciał go uszkodzić, ponieważ osłabia to stado i jego szanse na przetrwanie. Więc pod sobą dołków się nie kopie. I zasadniczo coś takiego funkcjonuje, to znaczy takie psy mogą się sprzeczać, mogą się ze sobą pogryźć, ale nie idą na ostro. Na samym początku ryzyko pójścia na ostro było bardzo duże, więc wolałem mieć ten kaganiec. I teraz przechodzimy do tego stada, bo najnowsze badania naukowe mówią o tym, że wilki nie łączą się ze sobą w stada, tylko w relacje rodzinne. No i pamiętam dokładnie, jak pewne środowiska szkoły zajmujące się pracą z psami mówiły o tym, że człowiek nie łączy się z psem w stado, bo to inny gatunek, no i w ogóle bez sensu. Kokos, zajmij się swoimi sprawami, ona ci już mówiła, co sądzi na ten temat. Dziękuję ci bardzo. Chodźcie. Tak więc w momencie, kiedy okazało się, że jednak wilki łączą się w relacje rodzinne, to dla wielu osób okazało się, że psy i wilki to jednak to to samo i w sumie jak w relacje rodzinne, to mogą się też z człowiekiem łączyć, a my jesteśmy takimi psimi rodzicami w tej relacji. <laughs> No i powiedzcie mi, co wy na ten temat sądzicie, bo mi to mocno wieje hipokryzją, czyli łączymy się z nimi w stada, w rodziny, czy im jest blisko do tych wilków, daleko, jak uważacie? Dajcie znać w komentarzach.